Asiu, ostatnio powiedziałam Ci przed chwilą, że uwielbiam Twoje teksty z Twojego udziału w programie Azja Express. Pamiętam, jak w jednym z odcinków powiedziałaś, że kochasz luksus wzajemnością.
Tak, tak.
Uwielbiam to, ale widzisz, ostatnio i słusznie.
Ja to często mówię.
Podobno było nawet takie pytanie, czy pierwszy był luksus, czy Joanna, pamiętasz? Słuchaj, ale ostatnio poleciałaś do Londynu tanimi liniami. Co się stało?
Ale ja bardzo często latam tanimi liniami i w ogóle powiem Ci, że biorąc pod uwagę, ile czasami, jak bardzo różni się cena na przykład biletu biznes klasy ekonomicznej, w ogóle nie zostaje w sensownej relacji w stosunku jak gdyby do różnicy jakości, bo różnica jakości jest naprawdę minimalna. W związku z tym ja bardzo często latam tanimi liniami, Wizz Airem, EasyJetem, ja bardzo często latam ekonomiczną klasą i w ogóle i zamierzam tak dalej robić, bo uważam, że po prostu wydawanie tych pieniędzy na biznes klasy w Europie nie ma sensu.
Ale Asiu, zobacz, czyli luksusowa kobieta może też być po prostu oszczędna.
Ale oczywiście może być, ja nie, wiesz, praktyczność to nie jest jakaś moja silna <laughs> cecha, powiem ci, ani oszczędność też nie. Ale ja w ogóle nie mam żadnego problemu z tym, w ogóle kompletnie żadnego, żeby pojechać metrem albo latać Wizz Airem.